Tutaj, w sercu malowniczych Bieszczad, odkryjemy prawdziwy klejnot nad Sanem. Witajcie w Domu Marzeń, gdzie spokój spotyka się z elegancją, a natura tańczy z architekturą. Nazywam się Tomasz Czerwiec i zapraszam Was na krótką prezentację willi nad rzeką San. Dom o powierzchni dwieście dwadzieścia dwa metry kwadratowe nie tylko jest bardzo zadbany, ale i funkcjonalny. W pełni wyposażona kuchnia, wykonana z drewnianych mebli, to miejsce, gdzie smak spotyka się z tradycją, a gotowanie staje się przyjemnością. Na parterze mamy również do dyspozycji imponujący sześćdziesięciometrowy salon z kominkiem, z wyjściem i widokiem na malowniczy ogród, elegancki pokój dzienny, łazienkę oraz W C. W tych pięknych, drewnianych schodach ukryta jest droga do prawdziwego relaksu. Na piętrze znajdują się dwie sypialnie, dwa pokoje, elegancka garderoba, łazienka z wanną i prysznicem oraz dodatkowa ubikacja. Rozmawiając o tej nieruchomości, nie możemy zapomnieć o podpiwniczeniu budynku. To dodatkowa ogromna i praktyczna przestrzeń, która znajduje się pod całą powierzchnią domu. Mamy więc ekstra dwieście metrów kwadratowych powierzchni do dowolnego wykorzystania. Ten dom to przestrzeń, gdzie każdy szczegół został zaprojektowany z myślą o komforcie i dobrym samopoczuciu. Jeśli spodobała Ci się ta nieruchomość, zadzwoń do mnie po więcej szczegółów.